Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. W ostatnich dniach buty na kołku zdecydował się zawiesić jeden z najwybitniejszych piłkarzy w historii włoskiego futbolu. Potrafił doprowadzić do łez kibiców podczas kiedy odchodził, ale jeszcze kiedy grał, potrafił doprowadzić do łez nawet komentatorów.
Parte il capitano. Il tiro!
Słuchajcie, my dzisiaj w FIFA oddamy ostatni hołd Francesco Tottiemu, jednemu z najwybitniejszych środkowych napastników w historii całego futbolu i co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Wiek już zrobił swoje i ta karta może nie wygląda teraz najlepiej, ale słuchajcie, postaramy się nim coś strzelić. Reszta składu jest taka jak widzicie, ale oni są nieważni. Dziś mamy święto Francesco Tottiego. Oczywiście wystąpi on z numerem dziesięć, a ja postaram się przywrócić mu tą dawną świetność, chociaż odrobinę, dając mu oczywiście modyfikator plus dziesięć do wszystkich cech, ale nadal ta karta nie oddaje tego, jak grał ten zawodnik. Oczywiście strzały, podania, dribbling, one prawdopodobnie będą powyżej dziewięćdziesięciu, jeśli ten zawodnik kiedykolwiek dostanie legendę w Ultimate Team, no ale to tempo nadal nie wygląda zbyt dobrze. Myślę, że zakręci się ono w okolicach osiemdziesięciu, jeśli tylko wspomnianą kartę legendy dostanie. No a jak poradzi sobie w dzisiejszym odcinku? Zapraszam do oglądania. Okej, mamy naszego przeciwnika, bardzo przyzwoity skład z Ligi Angielskiej, no i zobaczymy, jak poradzi sobie Francesco Totti. Słuchajcie, e, patrzyłem w statystyki przed nagraniem tego odcinka i on pierwszą bramkę w normalnej Serie A zdobywał w rok przed tym, jak ja się urodziłem. W dziewięćdziesiątym czwartym roku pierwszą bramkę już władował, a ja urodziłem się w dziewięćdziesiątym piątym. Myślę, że większość z was e, jest młodsza ode mnie, e, tych, którzy oglądają ten film, więc to jest coś niesamowitego, że to jest zawodnik, który był od zawsze i że odchodzi. Ale miejmy nadzieję, że tutaj u nas odejdzie w wielkim stylu, e, no i że uda się coś strzelić sam na sam podcinka w jego, e, no to już jest jego znak firmowy, to by było coś, zobaczymy, czy uda nam się e, tak to zrobić. Będzie trzeba dużo uderzać z dystansu, bo te statystyki są tak podkręcone, e, więc może już nawet teraz Francesco Totti, Francesco! Poprzeczka, no nie wierzę, mogło zacząć się tak pięknie, jeszcze próbujemy zgrywać i będziemy mieli, nie, nic nie będziemy mieli. Aut bramkowy, ale początek, no... Nie w kij dmuchał, a teraz Belotti przejmuje tą piłkę, tam wbiega Totti, Belotti do Tottiego, Francesco, Francesco, broni bramkarz, ale Totti jeszcze dobija i mamy zero do jednego, asystował mu teraz. No jeden z naj, jedna z największych rewelacji tego sezonu Serie A, czyli Belotti, dlatego go dałem do składu, jeszcze siatka założona bramkarzowi, co tu się dzieje? Francesco Totti. E, do Belottiego, Belotti znalazł Francesco Tottiego, Francesco Totti to jest lewa noga i no, no już nie tak dobrze jak z prawej. Jest piłka do Francesco Tottiego, Totti. Troszkę nie mam jak zagrać, więc, więc w sumie może nie będę zagrywał i spróbujemy to zrobić wszystko Francesco Tottim. Zobaczmy, czy nam się to uda. Francesco do prawej nogi, znalazł trochę miejsca!
No to nie jest jego dzień, to nie jest ewidentnie jego dzień. Druga poprzeczka. Asamoah ładnie wykorzystuje swoje cztery gwiazdki sztuczek. Troszkę zaczęło podcinać, co mnie, nie, co mnie trochę niepokoi, ale przeciwnik powinien mieć więcej powodów do zmartwień, bo to znowu De Rossi, e, znaczy Totti odpala kolejną rakietę i Francesco Totti. Tym razem się nie myli, nic nie ruszam, bo to jest, to jest jego domyślna cieszynka. Tą cieszynkę wszyscy znają. No i mamy dwa do zera. Oj, Sadio Mane, tam się obciąłem straszliwie w obronie, no i gol dla rywala. Popełniłem jeden błąd, źle poleciałem tym jednym ślizgiem i, i, no i skończyło tak się tak, jak się skończyło. No, no szkoda. Asamoah, dobre podanie, jest Totti, jest też Belotti, Belotti do Tottiego, Francesco Totti, Francesco Totti, wywalił się przeciwnik. Chciałem podciąć nad rywalem, ale niestety już, już gra jak gdyby rozłączyła mnie z zawodnikiem i szkoda. No bo chcę zrobić tą podcinkę, no już było naprawdę blisko, żebyśmy mogli to wykonać, ale niestety i teraz Piccini przejmuje tą piłkę i to się udaje, okej. E, podanie do Bonaventury, Bonaventura spokojnie, ale no, no spokojnie to może i było, ale na pewno nie było celnie. No i mamy koniec pierwszej połowy, której absolutnym bohaterem jest Francesco Totti. Nie tylko bohater tego odcinka, ale także strzelec dwóch bramek. Mam nadzieję, że dołoży jeszcze jedną. Zakończenie hat-trickiem, no to by było coś. Okej, Francesco Totti przed polem karnym rywala, Totti. Spróbujmy zagrać klepkę właśnie w ten sposób, żeby go troszeczkę tutaj uwolnić od obrońców rywala, żeby mógł wlecieć w pole karne. I to jest rzut karny. Francesco Totti ma szansę na zdobycie swojego hat-tricka. Spróbujemy podcinką w środek. Zobaczymy, czy się uda, słuchajcie. No to jest, to, to będzie coś, jeśli uda nam się em, tak wykonać tą jedenastkę. Pazzini z całym szacunkiem. W ogóle czemu on ma opaskę kapitańską? Przecież dałem ją Tottiemu, nieważne. Teraz skupiamy się na Tottim. Zobaczmy, Francesco Totti, podcinka. No, nic dziwnego, że rywal to przeczytał. Eee, no, próbujemy dalej. Asamoah do De Rossiego, Daniele De Rossi. Ładnie, spokojnie. Czekamy, teraz Totti się ciągnął, yy, cofnął do rozegrania. A ja chcę, żeby on miał jeszcze jedną bramkę, ale przeciwnik tak, no, nie kwapi się z obroną naszego napastnika. Zobaczmy, Totti już jest w polu karnym, Francesco. Teraz tylko znaleźć miejsce do uderzenia albo po prostu podajmy. Czekajcie, ja chcę, ja chcę bramkę tym Totti, więc spróbujmy, może się uda. Francesco Totti w polu karnym, ale broni Karius w tej sytuacji. Nawet nie będzie rzutu rożnego e, dla nas w tym momencie i rozpędza się tam rywal, ale Asamoah już, już, już mu to zabrał. I teraz Bonaventura po raz kolejny, poszukiwanie Tottiego. Ja chcę mu dać tą trzecią bramkę. Francesco Totti do prawej nogi, ona się nie myli, ale dobrze zablokowany przez rywala. Uciekaj Belotti, ja bym ci nawet podał, ale trochę nie mam jak, bo na to nie pozwoliłeś, dlatego Totti jak na razie bez podania i finezyjnie zza pola karnego Francesco Totti! To jest hat-trick i to jest, to jest legenda. To jest koniec. Trzy bramki w jednym meczu, trzy piękne No dobra, bez przesady, bo ten pierwszy, z tego co pamiętam, nie był najładniejszy, ale, ale te dwa uderzenia już były naprawdę całkiem przyzwoite. No i, i wygrywamy. No i słuchajcie, mamy koniec tego spotkania. Francesco Totti idzie po piłkę do arbitra. dziesięć strzałów, trzy gole, niesamowity występ naszego bohatera dzisiejszego odcinka. Słuchajcie, to była niesamowita historia em, tego zawodnika, jeśli chodzi o realną piłkę nożną, no bo tutaj po prostu bawiliśmy się w tym jednym meczu, gdyby nie te dwie poprzeczki, jego wynik byłby zdecydowanie lepszy, ale tak czy siak, hat-trick, czego chcieć więcej, słuchajcie, mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a teraz to było na tyle. To był Koza kanał Koza Sport. Na razie. Piona!